Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś możemy cieszyć się dawką wrażeń z Division Rivals. Sporting zagra z United.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
A teraz pora na zapoznanie się ze składem United. W bramce Yann Sommer, w linii obrony Gvardiol wystąpi razem z Trentem Alexandrem Arnoldem na bokach. Sukces w tym spotkaniu ma przynieść ustawienie z teoretycznie tylko jednym wysuniętym środkowym napastnikiem. I teraz skuteczne wybicie piłki. Może być zaraz groźnie. Nie, niemożliwe. Jednak był spalony.
To była bardzo dobra decyzja sędziowska, Tomku, ale takie akcje na boisku mogą się podobać. Zabrakło naprawdę niewiele do szczęścia.
Centra do Neymara. Pewna interwencja. Wydaje się, że łatwa, ale to zasługa dobrego ustawienia.
Przewidywać zagrożenie też trzeba umieć, żeby być zawsze we właściwym miejscu.
Znowu są przy piłce. Karim Benzema. Wypieszczone teraz to podanie. Uwaga! Kevin De Bruyne. Ten zespół to wspaniale naoliwiona maszyna, ale jest jeden trybik, bez którego trudno mi sobie wyobrazić jej funkcjonowanie. Mówię oczywiście o Thuramie.
Ten ostatni mecz to był prawdziwy popis w jego wykonaniu. 4 razy zapakował piłkę do bramki rywali. Nie zdziwię się, jak dziś znów przysporzy mnóstwo problemów defensywnych.
Uwaga, może teraz wypieszczona piłka nad głowami obrońców. I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło, zobaczymy co dalej. Prowadzą zatem 1-0. Teraz naprawdę świetna piłka. Ten atak wziął w łeb.
Bardzo ładne dogranie. Teraz Gabriel Martinelli. O, dobrze teraz zainterweniował. Marcus Thuram. No, chyba trafi! Tylko słupek! A, wydawało się, że mogą mieć okazję. Nic z tego.
Czasem przy strzale musi pomóc lekki łut szczęścia, niewielki uśmiech losu. Piłka jednak nie chciała trafić do siatki i dalej mamy jedną bramkę różnicy.
Ale nie poddają się, szukają kolejnej szansy.
Wygląda na to, że doczekaliśmy się zmiany strategii jednego z grających zespołów. Widać, że ani myślą o dzieleniu się futbolówką, nie chcą jej oddawać. Zamiast tego stawiają na posiadanie i atak, krótkie podania na niewielkiej przestrzeni, grę kombinacyjną. Dużo kibiców lubi oglądać drużyny z takim nastawieniem, zwłaszcza gdy piłka krąży naprawdę szybko po boisku. Wtedy też obrona często wpada w tarapaty.
Teraz Gabriel Martinelli. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Podanie do De Bruyne. Słaby fragment gry z obu stron. Dużo niecelnych podań i strat. Teraz uwaga, okazja! No, świetnie obronione to uderzenie. Kovacic. Mateo Kovacic. Teraz pełna kontrola. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Wypiąstkowała tę piłkę. Oddala zagrożenie. Benzema. Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. I piłka dla drugiej drużyny. Sędzia znajduje jednak paragraf na tę interwencję.
Marcus Thuram. Szansa! Będzie remis! Groźnie było. Dobra interwencja. Robertson. Oberdorf. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Przy piłce Ada Hegerberg. Z piłką znowu rusza United. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Uwaga, najwyższa pora wracać, powstrzymać kontrę. Więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Zaczynamy ze środka boiska. Czas na drugą połowę. Sporting prowadzi, ale myślę, że przeciwna ekipa nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. Rywal bez problemu odbiera im piłkę. Alex Iwobi. De Bruyne. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Ależ to ładnie zneutralizował. Rzuca piłkę za obronę. Nie tym razem. Strata. Marcus Thuram. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Nacho. To dośrodkowanie mogło sporo namieszać. Na szczęście obrońcy zablokowali piłkę. Piłka wybita za linię końcową, czyli zaraz będziemy mieli rzut rożny. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Oj, niezbyt dobre to wybicie. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę.
Ten występ mógł się podobać, chociaż wkradło się tam trochę błędów. Zobaczmy, czy w drugiej połowie je wyeliminuje.
Pierwsza połowa nie była udana. Braki były widoczne w każdym aspekcie piłkarskiego rzemiosła.
I piłka odbita na aut. Do Martinellego. Aj, poprzeczka! Ale to jeszcze nie koniec akcji. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie.
Operator tablicy wyników już pewnie trzymał palec na przycisku zmiany rezultatu, ale piłka spłatała psikusa i wciąż mamy jednobramkowe prowadzenie.
Nie dopisało szczęście, gdyby piłka poleciała minimalnie inaczej. Byłby gol. Teraz muszą skupić się na tym, by odzyskać piłkę. Świetnie się zachował we własnym polu karnym. Zgarnia tę piłkę z łatwością. Gvardiol. Marcus Thuram. To nie było dobre zagranie. Karim Benzema. Piłka za linię obrony. Odzyskanie piłki przez United. Strzał z daleka, ale spokojnie broni. Pewna interwencja. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Próba ataku ze strony United. Minął teraz ładnie. Alex Iwobi. Ale zażegnał niebezpieczeństwo obrońca. Dobra interwencja. I do Thurama. Chaotyczny fragment spotkania. Żadna z drużyn nie potrafi utrzymać piłki. Teraz Neymar. Podanie górą za linię obrony. Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Marcus Thuram. O, i to był książkowy odbiór piłki. Mięciutko teraz, na dojście.
Benzema. Dobre podanie, może być groźnie. Zablokował teraz ten strzał, ale dalej groźnie. Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało w końcówce. No to mamy 2-0. Thuram. No i po ataku zagrożenie minęło. Bardzo dobre podanie. Piłka w szesnastkę do Neymara. No, nie najlepiej teraz w obronie. Obronił to. Teraz z rogu na 11 metr. Nie najlepsza interwencja w obronie. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Podaje za linię obrony. Wolno zbierają się do powrotu obrońcy. Gęsto w szesnastce. Co zrobi? Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie. Mamy zmianę. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Wrzutka w pole karne. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. I teraz rozpoczną z rzutu rożnego. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie. Dobrze, ale to nie koniec zagrożenia. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Koniec.